Groźba, to jest groźba.
Nie straszcie panowie, nie straszcie, dość tych strachów.
Nie straszymy. Nie straszymy, tylko PiS-em niech se nie wyciera zębów.
Straszycie, nie straszcie. Ale
Czerwona zaraza.
A to czerwona, to
Ale słuchajcie, no kto pierwszy zaczął normalnie
To jest potomek, kochani, czerwonej zarazy.
Tak.
Spadek tych czerwonych, co...
Odpryski.
Tak, co szli, szli na front, to dzieci tych ubogich.
Odpryski komunistyczne. Tak. Tak, tak, no to mówię odpryski dziadowskie.
I bardzo dobrze, wszystko zawdzięczam tamtemu ustrojowi. Wszystko.
Na trzecie piętro.
Ja i moja rodzina. No.
Cześć Darek!
No chodź pani, bo pani chciała tu zajść do nas, dołączyć.
Nie, rower mam.
No to ja No chodź pani, ja potrzymam.
A będzie pan pilnował?
Tak, ta pani z rowerem to ona już od razu tam.
Pani nie ma
Powiem panom, że to nie są moje opcje, ani jedna, ani druga.
Nie, ja nie jestem cham, ja jestem weterynarz z wykształcenia.
Ale dostajemy takie obelgi.
Ale to wszystko, wszystkim jątrzycie tym, wiecie, że jest zebranie i oczywiście precz czarny. No, to jest ładne. Polakiem pani jest, ja też, wszyscy jesteśmy Polakami.
Wie pan co, żeby wszyscy
No dobrze swoją, no ale wszyscy jesteśmy Polakami, a wszystkim właśnie o to chodzi, żeby podzielić naród. Naród podzielony.
Wszyscy piszemy. Która by partia nie wyszła, piszemy obraźliwe słowa. Pisze to PiS, pisze to SLD, pisze to PiS. Ja osobiście...
W takich sloganach jak wy się wyrażacie o PiSie,
Precz Nowacką!
Lewacką, Nowacką! Precz z lewacką, Nowacką!
Jak Pani kochana.
Precz Nowacką!
Ale cymbały!
Nowackiej!
Ale cymbały z was! Ale cymbały z was!
No i po co tak, no i po co tak?
Komu
No ale
Idzie pani za tą swoją głupotę się pomodli do kościoła, jeżeli pani ma trochę Boga w sercu.
To niech pani idzie lepiej.
No.
To niech pani idzie lepiej. Wy macie Boga w sercu.
Ale,
Bałwochwalcy.
no ale czemu bałwochwalcy?
No bo tak. To klęczy pod figurą a diabła.
No ale czemu? No powiedz pani, czemu bałwochwalcy?
Bo kłaniacie
Nie bać Tuska! Nie bać Tuska!
Idź, idź ty.
No, pani sama mówi z lewicy, słyszy pani, no. Jak oni nas nazywają, no.
A jak wy nas nazywali?
Jebać wszystko, mnie, który ja jestem prezesem, zaraz, jestem prezesem, proszę pani, koła Armii Krajowej, tych, co gnębieni byli. No i teraz mnie pani wygania Polaka z mojego kraju. No ale jakie było na kampusie, jakie było?
Ja nie byłam na
No ja wiem, ale to jest wasza opcja.
Nie, nie moja.
Wszyscy mamy za uszami.
No dobrze, bo teraz już się nagrało, tak, rozumiesz, jak wy tak na nas, no to może się przejęzyczyła i powiedziała, no.
Wszyscy,
No.
Ja też się
No.
wszyscy nie są święci.
przejęzyczyłam.
Ale pani chyba widzę, rozumie trochę, czy nie?
Ja panu powiem jedno, wszyscy nie są święci.
Nie są nigdzie święci.
Wszyscy święci. Jedni.
Ale takie slogany jak tutaj, nie wiem jaka opcja, przecież pani wie, co się dzieje.
Ja się przejęzyczyłam. Żadna.
Slogany, wie pan, wszyscy wypisują.
Ale
Ja
Ale
Na 17 wziął.
klasa polityczna.
Ale co pani myśli, że w polityce kultura jakaś jest?
Darek, a ty co?
No widzę, że trochę byśmy pogadali dłużej, to jakoś może i pani by tam poszła.
Nie, nie, bo ja nie głosuję akurat na PiS. Nie.
Szanowni Państwo, zanim zaczniemy, bo bardzo się cieszę i chciałem Państwu podziękować, że Państwo jesteście na spotkaniu. Widzę, że są ludzie z samej Ornety, są ludzie z Lidzbarka, Kiwit, Dobre Miasto, Bartoszyce, widzę tutaj starostę Nadol Pieniężno, czyli naprawdę piękna część naszego województwa, naszego regionu. Bardzo się cieszę, że jesteście, żebyśmy mogli porozmawiać o sprawach bardzo ważnych dla Polski. Bo w DNA Prawa i Sprawiedliwości jest to, że spotykamy się na takich spotkaniach i rozmawiamy z Państwem. Bo dzięki właśnie takim spotkaniom my nie jesteśmy oderwani od rzeczywistości, tylko właśnie dzięki takim spotkaniom możemy z Państwem porozmawiać i także uzyskać informację, w którą stronę trzeba iść. Ja nie ukrywam, że Orneta została wybrana dlatego, że wielokrotnie jak bywałem w Ornecie, rozmawiałem z mieszkańcami, mówili, że chcieliby, żeby tutaj przyjechał polityk ekstraklasy. I no, kogo można zaprosić z tych polityków ekstraklasy, którzy naprawdę jak przyjdą, to wypełniają pełne sale. No, pan profesor Przemysław Czarnek z pewnością jest taką osobą. Ale jest także osobą, która nie boi się rozmawiać. Więc bardzo zachęcam Państwa do tego, że po tej części, która jest oczywiście standardem w takich spotkaniach, że będzie wystąpienie pana profesora, będą pytania. Zachęcam Państwa do tego, ażebyście Państwo zadawali pytania.
Dziękuję bardzo. Ja dziękuję przede wszystkim Andrzejowi Śliwce, z którym współpracuję na co dzień. Nie tylko wtedy, kiedy są posiedzenia Sejmu, ale także między posiedzeniami. Niemal codziennie jesteśmy w kontakcie i wiele spraw rzeczywiście, które się pojawiają, rozstrzygamy, proponujemy czy razem piszemy.
Dlatego Andrzejowi bardzo dziękuję za tą współpracę i dziękuję za zaproszenie, bo ruszył mnie zaraz po wakacjach. Miałem być w zeszłym tygodniu, mówię nie, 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 jeszcze kurczę, w sierpniu to już nie tak, w sierpniu, niech jeszcze będzie sierpniem, a już we wrześniu można zacząć biegać po Polsce i rozmawiać nawet trzeba.
Tutaj z tyłu bliżej stańmy. Nie, ja tam jestem za.
Nie dojadę do Wielądka, to muszę iść tutaj. Tak.
Jeszcze trochę.